Nagrywamy taki szybki filmik o oponach, bo często widzimy, że osoby mylą opony bezdętkowe z oponami pełnymi. Opona bezdętkowa, inaczej tubeless, czyli nie ma w środku dętki, ale jest pompowana. Czyli normalnie ją tutaj zakładamy na felgę. Mamy taki specjalny taki wentylek, który montujemy i normalnie tutaj zakładamy, potem kompresorem pompujemy i to jest najlepsze rozwiązanie, jakie możemy mieć w hulajnodze elektrycznej, bo nam się nie przetrze dętka. Opona pełna to jest lita, też jest bezdętkowa, można tak powiedzieć, bo nie ma dętki. A w środku to wszystko tutaj to jest po prostu lita guma, a no czasami nawet i plastik. I to jest jakby najgorsze rozwiązanie w hulajnodze elektrycznej, bo nie daje nam żadnej amortyzacji. Podsumowując, opona bezdętkowa, tubeless, jest tutaj powietrze, ale nie ma dętki w środku. Opona pełna to jest opona po prostu z litej gumy, gdzie nie mamy powietrza i mamy zerową amortyzację. Proszę tego nie mylić.